Nazywam się Michał Stankiewicz, mam osiemnaście lat.
Nazywam się Hubert Baranowski, mam dziewiętnaście lat.
Mam na imię Łukasz i choruję na S M A już od urodzenia, od siedemnastu lat.
Na S M A choruję od szóstego miesiąca życia.
Zdecydowałem się na udział w tworzeniu aplikacji yy, tak naprawdę z ciekawości, no oraz przede wszystkim yy, przyczynić się jakoś do pomocy pozostałym chorym.
Byłem jedną z osób, która konsultowała, jak ma aplikacja wyglądać, jakie mają być funkcje przede wszystkim, co zrobić, żeby dało się z niej korzystać.
Nazywam się Iwona Szafran, jestem wolontariuszem Fundacji S M A. Miałam przyjemność brać udział w projekcie tworzenia S M A aplikacji. Kiedy powstał, e, pomysł, żeby stworzyć taką aplikację, wiedzieliśmy, że bardzo ważne jest, aby zaprosić samych zainteresowanych, aby oni wypowiedzieli się, co tak naprawdę jest ważne i co jest wyzwaniem, e, w życiu codziennym z chorobą.
Aplikacja jest stworzona dla pacjentów z S M A, ale jest też wersja dla lekarzy, która pozwala im sprawdzić nasze efekty, co się zmieniło, czy pilnujemy, jaką mamy kondycję, czy pilnujemy poziomu nawodnienia, czy mamy fizjoterapię i jakie fizjoterapię, kiedy ćwiczymy, co robimy na tych ćwiczeniach i przypomina też o braniu leków.
Praca nad aplikacją była bardzo dużym wyzwaniem. Pracowaliśmy wspólnie z pacjentami chorymi na S M A. Pacjenci byli odpowiedzialni za zbudowanie wymagań dla aplikacji, weryfikowali nasze pomysły na aplikację, a także bardzo dużo dawali od siebie pod kątem pomysłów, które, które potem my realizowaliśmy.
Każdy z nas miał przedstawić nasze pomysły na aplikację, aby stworzyć ją w taki sposób, by była jak najbardziej użyteczna. Naszym zadaniem było jakby patrzeć na to od strony właśnie osoby chorej, sprawdzać, czy wszystkie treści zawarte w aplikacji pod takim względem merytorycznym są zgodne z prawdą, ale też kontrolować to, żeby sam interfejs czy wygląd był jak najbardziej przystępny dla, dla osoby chorej, która może mieć trudności z używaniem telefonu.
Na początku byli włączeni w fazę projektowania U X i, i U I aplikacji, czyli wszystkie elementy graficzne, które są widoczne w aplikacji, były weryfikowane przez nich. Pracowaliśmy wspólnie, zostali włączeni w ten proces tak jak nasz normalny klient, czyli zgłaszali uwagi, które były krytyczne, akceptowali na nasze prace, a także przez to uczyli się Trochę od podszewki tego, jak my pracujemy i od podszewki to widzieli, jak pracuje zazwyczaj nasz klient.
Spotykaliśmy się kilka razy w miesiącu razem z całą grupą. Rozmawialiśmy, jak ta aplikacja ma wyglądać, co ta aplikacja powinna posiadać.
Pierwsze spotkanie było tak naprawdę jakby wielką burzą mózgów na temat tego, co będzie w aplikacji. Następnie my jako osoby biorące udział w tym projekcie mieliśmy do przedstawienia listę fizjoterapii, którą wykonujemy razem z naszymi rehabilitantami lub z rodzicami, czy po prostu samodzielnie w domu.
Co jakiś czas łączyliśmy się przez internet na kamerkach i rozmawialiśmy, jakie potrzebne są, jakie potrzebne są rzeczy, co musimy, musi aplikacja zawierać.
Później e, opracowywaliśmy, a właściwie wybieraliśmy wygląd pomocnika, czyli takiej postaci, która pojawia się w aplikacji, jest robotem, e, jakby przedstawiającym jej funkcję i pomagającym użytkownikowi używać aplikacji.
Więc teraz uruchomię aplikację i widzimy ekran powitalny. Wchodzę w zakładkę Zarejestruj się i mogę założyć swoje konto. I kontynuuję. I mamy ekran przedstawiający naszego pomocnika, robocika. Ja go nazwę Krzysztof. I przechodzę dalej. Mój robocik jest już spersonalizowany i wygląda ciekawie. Jak się czuję? Ja się dzisiaj czuję dobrze, więc zaznaczam, że się czuję dobrze. Przechodzę dalej i prosi mnie o skonfigurowanie fizjoterapii. Dodaję sobie przypomnienie i wpisuję. I zjeżdżam na sam dół, klikam dodaj przypomnienie, które pojawi się, będzie się pojawiać codziennie, co wtorek o godzinie trzynastej. Pamiętaj o lekach i mogę sobie przypomnienia o lekach skonfigurować. Następnie mamy nawodnienie, gdzie mogę uzupełnić sobie, ile e, dziś wypiłem i ustawić cel nawodnienia. Przechodzimy dalej, gdzie mamy wykres zebranych punktów, w których widzimy e, i za to dostałem punkty, jak odpowiedziałem i tak dalej. Dalej mamy sklep, w którym widzimy, ile mamy monet. Możemy sobie kupić um, ubrania dla naszego e, robota oraz e, ich, jego przyjaciół. Mnie stać na przykład na kosmicznego glucia, więc go sobie kupię. Dalej mamy sekcję znajomi, e, gdzie mogę dodać znajomych. Następnie mamy ekran profil, w którym możemy zapisać swoją wagę, e, przyznać lekarzowi dostęp do swoich wyników.
I uzupełnić zgody i dokumenty. Warto również wspomnieć o tym, że istnieje specjalny panel dla lekarzy, przez który mogą oni zdalnie sprawdzać postęp swoich pacjentów.
Aplikacja SMApp od strony lekarskiej pozwala nam na lepszy wgląd w to, jak na co dzień wygląda życie pacjenta. Od strony, która nas najbardziej interesuje pod względem medycznym, czyli możemy zobaczyć, jaką, jaki rodzaj fizjoterapii pacjent wykonuje i z jaką częstotliwością. A mamy wgląd również w jego samopoczucie, które też jest dla nas bardzo istotne. Mamy wgląd w to, jakie leki pacjent zażywa i jak wygląda regularność zażywania tych leków.
Ta aplikacja otwiera przed nami zupełnie nowe możliwości. Taki zupełnie nowy wymiar opieki nad pacjentem z S M A, ponieważ daje nam możliwość spojrzenia na pacjenta, na jego funkcjonowanie w tych, jakby w takiej szerokiej, długoterminowej skali. Bo tak naprawdę no, my mamy taki dosyć punktowy kontakt podczas wizyty lekarskiej i nie jesteśmy w stanie wszystkich informacji na takiej wizycie zebrać. A tutaj możemy mieć wgląd, pogląd na taką sytuację codziennego funkcjonowania pacjenta. Możemy też personalizować oczywiście tutaj naszą, nasze zalecenia, spojrzeć jak, jak pacjent funkcjonuje w codziennym życiu, a nie tylko jakby w trakcie tej naszej punktowej wizyty, takiej jednorazowej jakby obserwacji.
Najważniejszą rolą tej aplikacji tak naprawdę jest to, że uatrakcyjnia ona fizjoterapię. Pacjenci, czy dzieci, czy dorośli, ktokolwiek będzie z tego korzystał, będą mogli tak naprawdę za każdą fizjoterapię odbytą osiągnąć dodatkowe punkty, jeżeli chodzi o aplikację, co tak naprawdę ma ich po prostu zachęcić do jak najczęstszego wykonywania ćwiczeń. Mamy wgląd do takich podstawowych danych, którymi jest po prostu masa ciała, czy wykonywane przez dany okres czasu fizjoterapia.
Jeżeli pacjent udostępni mi dostęp do swoich danych w aplikacji, ja w moim panelu lekarza mam tutaj taki widok na cały jakby okres, który jest rejestrowany. Widzę, jak, jak wykonuje poszczególne ćwiczenia fizjoterapeutyczne, jego samopoczucie, takie zalecenia dotyczące leków i nawodnienia. Czyli na jednym ekranie mogę prześledzić wyniki z kilku tygodni, a nawet kilku miesięcy.
Co nam daje fizjoterapeutom ta aplikacja? To głównie jakby wgląd w to, jakie ćwiczenia dla pacjentów są na przykład trudniejsze, z którymi mają problem, I dzięki temu przy następnej wizycie możemy na przykład dane ćwiczenia powtórzyć, czy mm, chociażby, nie wiem, zmienić część ćwiczeń, dostosować je, bardziej zindywidualizować.
SMApp ma ten atut, że pozwala choremu, ale także jego opiekunom kontrolować to, co się dzieje w związku z chorobą, przez to w ogromnym stopniu pomaga w życiu codziennym każdego chorego.
Kontakt z osobami chorymi na S M A znacząco różni się od kontaktu, do jakiego jesteśmy przyzwyczajeni. Mimo tego pacjenci dawali z siebie wszystko, pracowało się z nimi bardzo dobrze, przejawiali bardzo dużą aktywność, a także, a także bardzo dużą pomysłowość. Są to bardzo błyskotliwi ludzie, którzy mieli wpływ na, na, cało, na całokształt aplikacji.
Pracując przy aplikacji poznałem wielu świetnych ludzi, z którymi utrzymuję kontakt codziennie, ze sobą rozmawiamy. Zrozumiałem też, jak działa proces tworzenia aplikacji od zera, co trzeba wiedzieć, znaleźć, jak to po kolei wszystkie procesy od tworzenia, od pomysłu przez tworzenie interfejsu aż po napisanie samej aplikacji.
Ciekawe doświadczenie. Rzeczywiście przyjemne spotkania takie co, co, co jakiś czas dość regularne, bo rzeczywiście spotykaliśmy się na, na, na Google Meetie dość często i widać było, że, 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 że tworzymy coś, że to nie jest rzecz zrobiona tylko gdzieś i dana chorym do, do używania, tylko rzeczywiście mamy realny wpływ na to, jak ona wygląda.
Bardzo mi się podobała praca przy aplikacji. Na pewno zdobyłem wiele doświadczenia i dużo się nauczyłem.
A czy jakoś
Myślę, że należy ją pobrać, bo uczy przede wszystkim dobrych nawyków, pilnowania nawodnienia, brania leków, fizjoterapii, a to, że lekarz widzi nasze wyniki, to jest tylko przy okazji.
Używajcie tego, bo warto, bo jest to rzecz, która daje y, tobie podgląd do, do twojej systematyczności jako y, osoby, która y, musi, y, żeby dbać o swoje zdrowie, wykonywać dane czynności regularnie i pozwala za pomocą powiadomień chociaż trochę odciążyć mózg od y, pamiętania o tych czynnościach regularnie.
Pozwala ustalić harmonogram zajęć, e, pozwala, ułatwia kontakt z terapeutą lub rehabilitantem albo z jakąś osobą bliską. E, Można dzięki tej aplikacji kontrolować leki, rehabilitację, czy nawet ilość wody, jaką spożywamy dziennie.
To aplikacja po prostu skierowana do osób w każdym wieku. Tak naprawdę nie ma ograniczeń co do tego, kto może z niej korzystać. Mogą z niej korzystać dzieci, mogą z niej korzystać dorośli, mogą z niej korzystać nawet seniorzy, jeżeli będą chcieli.
Jesteśmy bardzo zadowoleni z tego, że w całym projekcie brały udział osoby chore oraz klinicyści, co daje nam poczucie, że aplikacja będzie przydatna każdemu choremu oraz jego opiekunowi.